Waga i ryby, czyli połączenie Wenus z Neptunem. Waga to esteta z planem, dyplomata życia, która nie rozpoczyna dnia bez równowagi i ładnej filiżanki. Ryba to marzyciel z krainy snów, który zgubił telefon, bo zastanawiał się, co czuje motyl. W związku waga mówi: porozmawiajmy jak dorośli. A ryba: ale najpierw posłuchaj tej smutnej piosenki o księżycu. Waga kocha harmonię, a ryba dramat, subtelność i energię ludzi w tramwaju. To związek, w którym waga wybiera idealną ramkę do zdjęć, a ryba płacze nad tym, co to zdjęcie znaczy. Ale ta relacja ma moc. Waga daje strukturę, a ryba głębię. Razem mogą stworzyć film z piękną ścieżką dźwiękową i nieco zagubionym scenariuszem. To duet jak latte z pianką. Jedno nadaje smak, a drugie miękkość. Razem mają naprawdę szansę na wielką, stylową miłość. Chcesz wiedzieć więcej? Napisz do mnie.